Tysiące Polaków zastanawia się, jak przyrządzić danie mięsne. A przecież do każdego z mięs są odpowiednie fiksy Knorra. Od choćby do mięsa mielonego. Wystarczy fiks Knorra, trochę wody i mięso mielone. Nie trzeba nawet panierować. Kotletom mielonym potrzebna już tylko patelnia i nakryty stół. Mmm. Nie każdy zapamięta. To równanie fiks plus mięso równa się danie.
Dog jest psem, który bezgranicznie ufa swojemu właścicielowi. Kiedyś sama dla niej gotowałam, ale wtedy nie wiesz, czy pies dostaje wszystko to, co powinien. Zawsze powtarzam, że odpowiednie żywienie to osiemdziesiąt procent sukcesu hodowcy. Dzisiaj karmię je Pedigree i to pochwala nasz lekarz weterynarii.
Pedigree Complete Menu to przygotowany z naturalnych składników najlepszy kompletny pokarm. Zawiera naukowo opracowane proporcje wszystkich niezbędnych składników odżywczych.
Zazdroszczę im kondycji.
Pedigree, opracowany z udziałem lekarzy weterynarii, polecany przez najlepszych hodowców.
Uno, due, tre, quattro.
Fanta, ten smak was rozbawi.
Ria. Podpaski higieniczne z wytłoczeniem Dryline dla absolutnej pewności.
Nowe paprykowe chipsy Lay's są tak pyszne i chrupiące, że nikt im się nie oprze. Nikt nie może poprzestać na jednym. Chipsy Lay's, nieodparta pokusa smaku. Spróbuj nowych, naprawdę paprykowych chipsów Lay's. Oddasz za nie wszystko. Paprykowa papryka.
Wzięliśmy pralkę Indesit w ostre obroty. Gdy warunki są naprawdę trudne, słabe strony zawsze wychodzą w praniu. Ale pralka Indesit nie ma słabych stron. Jest prosta w obsłudze, oszczędza wodę i energię, a przede wszystkim jest trwała. Taka, jak oczekujesz. Stworzyliśmy ją, by sprawdziła się w praniu. Indesit. Liczy się trwałość.
Mleko Czeko, mleko Lada, mleka rzeka, ta kaskada, czary dary, bańki lej, blaski mlaski Milky Way.
Milky Way to ogromna porcja mleka ubitego w lekkie, puszyste nadzienie, oblane pyszną, mleczną czekoladą.
Milky Way, czary z mleka.
Z każdej mojej egzotycznej podróży przywożę szczyptę nowej wiedzy o najwspanialszych przyprawach świata. Wiedzę tę zawarłem w przyprawach Kamis, z myślą o tych, dla których kuchnia jest sztuką. Tych, którzy z najprostszego dania tworzą niezapomnianą ucztę i z miłością dzielą się nią w domowym zaciszu. Tam dom twój, gdzie kuchnia twoja, a w niej przyprawy Kamis. Kamis. Życie ze smakiem.